Tom, holownik. Hej Sam, co dzisiaj porabiasz? Odśnieżasz drogę, żeby Matt mógł pojechać w góry? Hmm, to wygląda na ciężką pracę. Czy coś jest nie tak? Wygląda na to, że niełatwo jest ci to odśnieżyć. Niedobrze. Inaczej Matt nie przejedzie. Spróbuj jeszcze raz Sam. O nie, myślę, że będziesz potrzebował pomocy Toma Holownika. Tom, hej Tom! Sam pług śnieżny potrzebuje twojej pomocy. Chodź szybko, Tom! Matt radiowóz nie przejedzie bez odśnieżonej drogi. Już jesteśmy blisko. Tam są! Chłopaki, zobaczcie, Tom już tu jest! Sam musi odśnieżyć tę drogę, żeby Matt mógł przejechać i dostać się w góry. Ale nasz pług przestał działać. Co teraz zrobimy? Dobry pomysł, Tom. Zabierzmy Sama do garażu i tam naprawmy. Tylko nie za szybko, możesz łatwo wpaść w poślizg. Ostrożnie, powoli. Świetnie. Nie martw się, Matt, będziemy z powrotem w mgnieniu oka. No i jesteśmy. W czym tkwi problem, Tom? Zobacz, w otworze jego pługu jest kamień. Nic dziwnego, że nie mógł zasysać śniegu. Nie przejmuj się Sam. Tom zaraz to naprawi. Dobry pomysł. Zobaczmy, czy to podziała. Teraz pchaj, Tom. Ha, świetna robota! Udało się. A co teraz? Chyba Sam potrzebuje nowego reflektora. Czy masz jakieś zapasowe, Tom?
Które wybierzemy? Świetny wybór, Tom. Czy coś jeszcze potrzebujemy? Masz rację. Klucza. Ten będzie dobry. Zobaczymy, czy pasuje. Co najpierw zamontujemy, Tom? Dobry pomysł. Poluzujmy te śrubki, żeby stare światło mogło być wymontowane. Wspaniale. Wypróbujemy nowe? Idealnie pasuje. Świetna robota, Tom. Czy jest coś jeszcze do zrobienia przy Samie? Widać na nim trochę rdzy. Co z tym zrobimy? Świetnie. Usuniemy tą rdzę, a wtedy Sam będzie wyglądał jak nowy. Skrop mocniej, Tom. O nie, to jest chyba łaskoczące. Jak się czujesz, Sam? Lepiej leć już w góry, żeby pomóc Matowi. Pa, Tom. Pa, Mat. Do zobaczenia wkrótce. Pa, Sam. Cześć, Edgar. Wygląda na to, że czeka cię dzisiaj pracowity dzień. Hej, uważaj! Wow, musisz być w tym naprawdę dobry. Świetna robota, Edgar. Hmm, te cegły wyglądają na bardzo ciężkie. Tylko spokojnie, delikatnie je podnieś.
O nie, wygląda na to, że są dla ciebie za ciężkie. Hej Edgar, wszystko w porządku? O nie, szufla ci odpadła. Jak teraz dokończysz swoją pracę? Nic się nie martw. Zaraz zawiadomię Toma Holownika, a on na pewno cię naprawi. Hej Tom, Tom, potrzebujemy twojej pomocy. Edgar Koparka jest w tarapatach. Bardzo potrzebuję twojej pomocy. Chodź szybko. Pospieszmy się, Tom. Teraz w lewo, migiem. Świetnie, Tom. Teraz skręcamy w prawo na skrzyżowaniu. Droga zaprowadzi nas na plac budowy. No i jesteśmy już na placu. Czy widzisz, gdzie jest Edgar? Już dobrze, Tom. Chodź tutaj, tylko trochę ostrożniej. Zobacz tam. Czy już widzisz Edgara? Biedny Edgar. Wygląda na zawiedzonego. Hej, Tom już tu jest. Już nie masz się czym martwić. Jesteś gotowy, Tom? Dobrze, zatem zaczynajmy. Tylko ostrożnie. Nie jest łatwo holować koparkę, ale jesteśmy już blisko garażu. Edgar, Tom zaraz rzuci na ciebie swoim fachowym okiem. Więc co myślisz, Tom? Tak, najpierw znajdźmy nową szuflę dla Edgara. Czy ta się nada? Nie? A może ta? Też nie? A, to może ta? Idealna. Świetnie. Szufla jest już naprawiona. Co teraz, Tom?
Tak, masz rację. Musimy naprawić drzwi. O, tam! Widzę spawarkę na trzeciej półce. Czy o czym nie zapomnieliśmy, Tom? Tak jest, o ochronnych goglach do spawania. Dobrze, zaczynajmy zatem. Tylko ostrożnie, Tom. I ty też, Edgar. Wow, to wygląda fenomenalnie, Tom. Drzwi teraz wyglądają tak, jak powinny. Czy jesteś teraz zadowolony? He, tak myślałem. Czy coś jeszcze, Tom? Hmm. Czy myślisz o tym, o czym ja myślę, Tom? Dobrze, zaczynajmy więc. Czas na kąpiel, Edgar. Wygląda na to, że Edgarowi się to bardzo podoba. Wyglądasz zupełnie jak nowy, Edgar. Teraz możesz już ruszać w drogę. Pa, pa, miłego dnia. Do zobaczenia później, Tom. Pa, pa.